Cześć wszystkim, z tej strony Assgard i zapraszam do kolejnej... Kurde, znowu źle zacząłem, do kolejnego filmiku z serii yy, Assgard prezentuje. Dzisiaj mam dla was Assassin's Creed Revelations, tak jak ostatnio obiecałem. Yy, dla, tej, dla tego pudełkowego wydania poświęcę wam jeden odcinek, bo to jest kolekcjonerska edycja, tutaj już trochę więcej widać. Ogólnie to całość tutaj z tyłu był pewnie, jak mi się może okazję gdzieś w sklepie widzieć, to tutaj z tyłu było opakowanie, gdzieś tutaj tak, tak, takie zalepione takim kartonem to było i to się tutaj ze wszystkich stron odlepiało. Ten karton niestety już wywaliłem, ale nie pomyślałem, że będę nagrywać kiedyś coś takiego, tak to bym to zostawił i wam pokazał. Dobra, zaczynamy. Pudełko widzieliście, wygląda tak. Fajne jest o tyle, że jest zrobione trochę z plastiku, trochę z kartonu i otwiera się je, przesuwając znak asasynów do góry, gdzie się otwierają na boki ramiona i w środku jest zawartość. Się przyjrzymy tej zawartości. Yy, tak, na pierwszy rzut idzie. Właśnie powinienem wam kamerkę przekręcić, nawet o tym nie pomyślałem. Tak jak w poprzedniej. Tak, na pierwszy rzut oka mamy coś takiego, taką kopertkę. O, żeby dobrze było widać, o. Taką kopertkę mamy, Assassin's Creed Embers, to jest film. Z tyłu tak wygląda. W środku jest jedna płytka. To jest film yy, przedstawiający yy, ostatnie chwile z życia Ezio Auditore, którego mamy okazję poprowadzić w grze. To jest ostatnia przygoda z Ezio Auditore. Yy, tak, i to przedstawia jego starość, tam yy, jak sobie żyje w willi yy, w Toskanii. Tak, tutaj jest, tutaj, tutaj jest opis ogólnie. Yy, tam odwiedza go ogólnie w ogóle chińska asasynka. Fajny filmik taki yy, przedstawiający jakby całą historię do samego końca. Trochę smutny, ale fajny. Tak, druga część. Druga rzecz, sorry. To jest yy, artbook. Rzecz, którą chyba najbardziej lubię w tych wszystkich edycjach kolekcjonerskich. Świetne grafiki, jak zwykle. Co tu dużo mówić.
Trochę ciuchów, trochę postaci, trochę różnych miejsc. Coś takiego. Takie fajne. W takiej srebrnej obwolucie, że tak powiem. Fajna rzecz. No i już samo pudełko. Pudełko wygląda tak, z drugiej strony tak. To jest pudełko premierowe, które było też na yy, półkach w sklepach. W środku mamy tak, yy, kartkę. Nie, najpierw mamy instrukcję. Coraz rzadziej widujemy instrukcje w pudełkowych wersjach gier. No i tutaj też coraz mniej bogate są. Kilka kartek na krzyż. No, z, z drugiej strony coś takiego. Yy, w środku mamy jeszcze coś takiego. Dodatkowa zawartość, opis. Z drugiej strony tam z kodem wszystko. Różne pierdółki, opis jak, yy, opis jak to wszystko pisać, gdzie i tak dalej. A w środku mamy tak, płyta z grą na takich drzwiczkach, że tak powiem, i płyta z muzyką z gry. Przysłonię trochę, żeby było lepiej widać. Assassin's Creed Soundtrack. To są chyba wybrane ze wszystkich czterech części, które wyszły do tej gry, bo no, z Revelations, tam z Assassin's Creed Brotherhood, dwójki, jedynki, tam są chyba kawałki. O, zapomniałem schować te rzeczy. No tak, zawartość tego się prezentuje tak. Właśnie, bardzo fajnie. Najfajniejsza rzecz oczywiście artbook. Jak w przypadku Mass Effectów też najbardziej mi się podobają. I ogólnie to się tak prezentuje. Bardzo fajny jest pomysł z tymi otwieranymi tymi ramionami. Nie wiem, bardzo mi się podoba, ale czasem trochę ciężko jest powkładać te rzeczy z powrotem. Tam w środku, przez, ten, przez tą konstrukcję tego, tego, tego czegoś, tego pudełka. No, akurat teraz mi w miarę ładnie poszło pakowanie tego. No i tak się prezentuje cała ta edycja. Wyprostuję kamerkę. Mam nadzieję, że się Wam podobało. W kolejnym odcinku przedstawię Wam Assassin's Creed trzy edycję Join, Join or Die Edition. Także dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia w kolejnych filmikach z serii Assgard prezentuje. Trzymajcie się, pa.